No, siemanko, siemanko. Dzisiaj mamy paczuszkę. Pokaż tą paczuszkę, co to jest. Właśnie nie wiemy, co to jest ogólnie.
Nie będziemy pokazywać tutaj danych, danych osobowych.
Tutaj kolega nie wie, co to jest. Danych nie pokazujemy, ale będziemy to otwierać.
Ale te, to jest imię i nazwisko nasze.
<laughs> Imię, nazwisko mamy. Także, dobra, tutaj zio ziomeczek jest podjarany tym, co to jest. On mówi, że co to jest. Powiedz, jakie są wrażenia, co to może być w ogóle.
Nie wiem, mam wrażenie, że to jest jakaś książeczka w pakiecie. Albo kilka rzeczy w plastikach takich, coś tego typu jak y, opakowanie prezerwatywy, spakowane w pakiecie w kilka sztuk na raz. Tak powiem.
A szczerze, jak myślisz, co to jest?
No nie mam pojęcia, bardziej mi to, no nie wiem, coś kurwa się ugina.
<laughs> Nie uginaj, bo złamiesz jeszcze.
No to nie, tam się nie, nie ma co złamać, jeżeli da się, to już jest połamane, bo to jest kurwa zgina, zgina się, no.
Już wymacane jest, nie?
Chińczyki to wymacali.
Ciekawość? Dobra, otwieraj, nie pierdol.
Zobaczymy, co to kurwa jest, pokaż to.
Mów głośniej trochę.
Pokaż, pokaż. O, zobacz, to jest co?
Co to jest?
Yy, kurwa, ogrzewający ten, tak?
Co to jest?
Kurwa, chuj wie.
No odpakuj, odpakuj to.
Worek? Dawaj.
Co za worek? Pokaż go do kamery.
No jest tu napisane, kurwa, tylko że mój, wiesz. No, to jest coś tego typu termo, coś tam, kurwa, że no, na mróz, na mróz to kupiłeś, nie?
Co to? Pokaż to. <laughs> Co na mróz?
Tak ci powiem.
Pokaż, co to jest do kamery. Bo...
No, zobaczcie, kurwa, jest tu napisane M R G.
Co to jest? <laughs> Co to jest napisane? <laughs>
Tutaj mamy Orange. To jest, to jest w tej sieci Orange pewnie coś zamówił. Tak mi się wydaje, nie wiem, o co chodzi.
Dobra, odpakuj, zobacz, co to jest.
Coś do telefonu.
Do telefonu?
Na stówę. Tak, no bo tu jest napisane Orange chyba, nie? <laughs>
<laughs> Nie, no to nie jest do telefonu. No otwórz to.
Kurwa, jak ja nie mogę tego otworzyć, mam poczekaj chwilę. Mówiłem, że to coś kurwa w pakiecie. No, tylko nie było ten.
Co to jest?
No, to jest ta taka termo coś tam.
Co?
Że, że ty sobie to pewnie zakładasz na siebie, jak ci kurwa jest pizgawica i jest cieplej, tak?
Termo...
A, koc termo, termoogrzewający.
A tak, dokładnie, coś w tym stylu.
Taka jazda.
Zaraz się ogrzeje.
Widzisz, akurat tutaj nam koleżance jest zimno i zaraz się będzie ogrzewała. Dobra, to tyle.
No, się wywinę.
<laughs> Ej.
Do wora, do wora.
Dobra. Do... Ty.
Nie wiem, czy to działa, to chyba nie działa.
To działa, bo to jest folia, nie? No weź się folię zawij. Weź się pociła jak świnia.
Dawaj nogi. <laughs> Normalnie.
Musi działać.
Dlatego chciałem to dać pierwszy, żeby to odpakował, bo tobie jest zimno, tak? No, dawaj tutaj, to normalnie.
Ale fajny ma taki zapach sztuczności taki.